Film omawia proces programowania detalu, który jest fragmentem wyciętym z rury o średnicy stu dwudziestu czterech milimetrów. Ten detal jest fragmentem rozpiętym na stu dwudziestu stopniach przecięcia rury i pokażemy sobie, w jaki sposób zaprogramować cięcie tego detalu za pomocą ProgrammingTube. Na ten moment wykonamy rzecz następującą. W operacji wstaw operację dokonamy funkcji przeniesienia na zasadzie obrotu naszej bryły względem tej osi i powiemy, że kątem obrotu będzie sto dwadzieścia stopni i wykonamy sobie dwie kopie, w efekcie czego obrys naszej rury się zamyka. Zatwierdzamy to i mamy w tej chwili widok całej rury składającej się de facto z trzech detali, które będziemy chcieli z niej uzyskać. Na ten moment również wykonamy <clears throat> połączenie tych trzech brył po to, abyśmy uzyskali pełen obrys naszej rurki i możemy, korzystając z funkcji rura, identyfikuj profil, dokonać identyfikacji profilu i od tego momentu możemy już eksportować dane produkcyjne i próbować programować naszą rurę ProgrammingTube lub TruTopsTube, o ile jeszcze ktoś w TruTopsTube <clears throat> pracuje. Natomiast przygotowując dane do programowania na poziomie ProgrammingTube, na poziomie Tube Designa potrzebujemy dodać do naszego modelu dodatkowe informacje na temat tego, w jaki sposób będą rozcinane tutaj nasze pojedyncze rurki i będziemy przygotować się do użycia funkcji, która się nazywa cięcie naszkicowanego rysunku, ale najpierw musimy wykonać szkic tego, co będziemy chcieli wyciąć. W związku z czym na powierzchni mojej rury umieszczę płaszczyznę i dodatkowo jako drugi punkt odniesienia dla mojej płaszczyzny postaram się wskazać tutaj punkt, na którym będziemy chcieli dokonać rozcięcia. Czyli mamy zdefiniowaną w tej chwili płaszczyznę, na której w trybie edycji szkicu spróbujemy umieścić rozcięcie. I teraz definiując rozcięcie, trzeba również zdawać sobie z tego sprawę, w jakiej kolejności będziemy wykonywać cięcia rozcinające nasz profil, czyli odcinające z prawej i z lewej, i w jaki sposób będziemy wykonywać cięcia rozcinające nasze detale. Ja założę, że nasze cięcie będę ciągnął od tej krawędzi aż do końca i jeszcze parę milimetrów dodatkowo. Zatwierdzę w tym momencie ten szkic. Mamy stworzony szkic, na którym za chwileczkę zdefiniujemy rozcięcie. I mówię teraz szkic rozcinamy względem tej powierzchni, zatwierdzamy. Efekt jest teraz taki, że przy programowaniu cięcia będziemy mieli tutaj dodatkowe cięcie uwalniające moje rurki. To samo wykonam w pozostałych miejscach, czyli znowu umieszczę płaszczyznę na powierzchni mojej rurki. I jako dodatkowe kryterium wskażę ten punkt. Mam nadzieję, że się uda. <clears throat> Mamy zdefiniowaną płaszczyznę i również na tej płaszczyźnie zdefiniujemy sobie teraz rozcięcie, idąc z tego punktu parę milimetrów w tę stronę. Zatwierdzamy. Gotowe. I zostało jeszcze trzecie miejsce. Rozcięcie w tym miejscu. Również definiujemy płaszczyznę leżącą na powierzchni mojej rurki i dodatkowy punkt referencyjny, względem którego ta płaszczyzna ma się tutaj zbazować. Zatwierdzamy i podobnie jak w poprzednich przypadkach będziemy rysować tutaj cięcie rozcinające mój profil. <clears throat> Zatwierdzam i teraz na tych rozcięciach również zdefiniujemy sobie kontur cięcia. Rozcinać będziemy tę rurkę, zatwierdzamy i to samo zrobimy w tej chwili jeszcze na płaszczyźnie numer trzy.
I jesteśmy gotowi do wyeksportowania danych produkcyjnych. <clears throat> Plik, eksportuj dane produkcyjne, zapisujemy nasz model. Będziemy teraz przygotowywać program dla ProgrammingTube. System rozpoznaje, którą rurkę będziemy eksportować. No i spróbujemy teraz zaprogramować od razu maszynę TruLaser Tube pięć tysięcy T zero sześć. Zatwierdzamy, zapisujemy model w postaci pliku T O X i czekamy na automatyczne uruchomienie ProgrammingTube. I widzimy, w jaki sposób w tej chwili są wykonywane rozcięcia. Od razu powiem, nie do końca o to nam w tym momencie chodziło. Jeszcze raz puścimy symulację. Otóż moim zamysłem było, aby tego typu rozcięcie nie odbywało się od prawej strony do lewej, tylko bym chciał, aby odbywało się od lewej do prawej. I dlatego zakończę ProgrammingTube i wykonam jeszcze raz eksportu danych produkcyjnych. Przy czym teraz dodatkowo zażyczę sobie możliwości zmiany orientacji mojego profilu, czyli odwrócimy sobie w tym momencie stronę cięcia i spróbujemy jeszcze raz wygenerować program.
I teraz odbywa się to dokładnie w takiej formie, w jakiej tego oczekiwałem. Innymi słowy, po wycięciu, po wykonaniu cięcia prawego odcięcia, system oczywiście według swojej logiki wytnie kontury, natomiast rozcinanie będzie następowało od lewej strony w stronę prawą, prawej i będę kończył cięcie w miejscu, w którym będziemy mieli praktycznie prawidłowo działającą funkcję regulacji wysokości. Jeżeli będę chciał tutaj na tym etapie zmienić kierunek cięcia, najeżdżam sobie na kontur i dokonuję zmiany kierunku cięcia. Efekt wtedy jest taki, że wkłuwam się jeszcze w materiale i będę wyjeżdżał od strony materiału na zewnątrz i tego typu modyfikacje wykonam dla każdego z tych rozcięć. I teraz jeżeli uruchomimy sobie proces symulacji, troszeczkę wolniej, nasza rurka jest gotowa i technologicznie przygotowany program do cięcia produkcyjnego, w efekcie czego zamiast jednego detalu zaprogramowaliśmy tak naprawdę trzy detale, wykorzystując oczywiście optymalnie materiał, który mieliśmy do dyspozycji. W przypadku pytań tradycyjnie prosimy o kontakt na adres tops małpa p l kropka trumpf kropka com. Dziękuję.